Morawiecki ujawnia kulisy TVP. Kurski blokował, Nawrocki mówi: po moim trupie. Mateusz Morawiecki skrytykował sposób zarządzania Telewizją Polską w okresie rządów PiS. Były premier ujawnił, że był banowany przez ówczesne kierownictwo TVP, co potwierdził były dziennikarz stacji Bartłomiej Graczak. Morawiecki był gościem kanału PSG Kanał na YouTube, gdzie w rozmowie z Graczakiem przyznał, że media publiczne nie działały tak, jak powinny. Podkreślił, że sposób prezentowania różnych racji był nieodpowiedni, a jego własne wystąpienia były często blokowane. W międzyczasie Jacek Kurski zapowiedział swój powrót do TVP, co wywołało ostrą reakcję prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Po moim trupie, napisał w mediach społecznościowych, jednoznacznie sprzeciwiając się powrotowi Kurskiego do telewizji publicznej. Sprawa Kurskiego budzi kontrowersje także w kontekście jego nieudanej kampanii do Parlamentu Europejskiego. Były prezes TVP nie zdobył mandatu, a jego kandydatura wywołała publiczne spięcia między politykami PiS, w tym między Marcinem Mastalerkiem a Beatą Szydło.